Czy motocyklami klasy sto dwadzieścia pięć da się jeździć turystycznie? Tak, oczywiście, że się da, natomiast niestety takich dedykowanych motocykli typowo turystycznych w tej klasie jest jak na lekarstwo. Ale nie byłbym sobą, gdybym dla Was kilku, a dokładnie ośmiu takich propozycji nie znalazł. Ja jestem Daniel, Wy oglądacie R R Moto i pogadajmy o nich. Myślisz o prezencie dla motocyklisty lub motocyklistki? Nie musisz. Zamiast poszukiwać nieznanego, zastanawiać się nad odpowiednim rozmiarem, trafić z kolorem czy nawet typem produktu, postaw na kartę podarunkową. Możesz kupić ją w formie fizycznej lub online, a późniejszy wspólny wypad z obdarowaną osobą na zakupy będzie fajną przygodą z happy endem. Oczywiście tak, będzie tutaj Honda Varadero sto dwadzieścia pięć, ale ją sobie zostawię na koniec, bo to jest święty graal motocykli turystycznych klasy sto dwadzieścia pięć i w zasadzie wzór do naśladowania. Więc zaczniemy sobie inaczej. Będą zarówno japońskie motocykle, trzy dokładnie, jak i chińskie motocykle w większej ilości, ponieważ Chińczycy sprytnie tą niszę zagospodarowują. I tak się dziwię, że tych motocykli właśnie turystycznych w tej klasie jest tak mało, bo głównie jest ona opanowana przez nakedy i nawet motocykle sportowe, a tych turystyków, czyli po prostu motocykli z podwyższoną, e, kierownicą, wygodną pozycją, owiewką z przodu i może trochę wyższym zawieszeniem, czy wyższym skokiem zawieszenia, jest naprawdę mało. Zaczniemy sobie od klasyka, który adventurem kompletnie nie jest, ale już do spokojnych wojaży wystarczy. Mówimy o Hondzie C B F sto dwadzieścia pięć. I uwaga, aktualnie na rynku można kupić zarówno starsze, używane maszyny, które mają jedenaście przecinek trzy konia mechanicznego, ważą sto dwadzieścia osiem kilogramów, jak i nowsze, które mają niewiele mniej mocy, bo dziesięć przecinek dziewięć konia mechanicznego i podobną wagę. Różnica jest taka, że ta nowsza będzie miała na przykład, e, lepszy system z, e, C B S-em, ta starsza przeważnie nie będzie miała takiego wspomagania i ta nowsza jest trochę lżejsza, waży sto siedemnaście kilogramów. W cenie też będzie różnica. Używane Hondy C B F można kupić za pięć i pół, sześć tysięcy złotych, mówimy o rocznikach dwa tysiące piętnaście, czyli takich dziesięciolatkach. A te najnowsze ze sklepu, z salonu w zasadzie, kosztują trzynaście tysięcy trzysta złotych, więc też jest to bardzo, bardzo dobra cena. Co je łączy? Przede wszystkim brak jakichś większych osiągów. Ok, są to motocykle lekkie, Więc całkiem nieźle przyspieszają, nawet mając te okolice jedenastu koni mechanicznych, ale nie liczmy tutaj na wysokie prędkości maksymalne, szczególnie kiedy jedziemy w dwie osoby. Ta nowsza wersja też jest bez większej owiewki z przodu, myślę, że to można wymienić, natomiast ta starsza wersja standardowo miała trochę wyższą szybę i to sprawiało, że spokojnie przez wiele lat, przez wielu użytkowników ten motocykl był wykorzystywany po prostu turystycznie, jak sama nazwa C B F wskazuje, ponieważ C B F to seria turystyczna od Hondy. Tutaj trochę po takiemu macoszemu potraktowana, bo mniejszy motocykl, na przykład z przodu mamy małą tarczę dwieście czterdzieści milimetrów, a z tyłu na przykład bęben. Więc to jest bardzo tani motocykl, ale też dobrze spasowane elementy i duża wytrzymałość tych motocykli. Niewielka moc silnika rekompensuje swoją trwałością ta jednostka napędowa, więc tak, ten motocykl, jeżeli kupicie zadbany, z dobrych rąk albo zupełnie nowy, możecie być pewni, że będzie Wam służył bardzo, bardzo długo. I myślę, że to jest po prostu fajny osiołek. Osiołek to jest takie trochę może drażliwe słowo, nie? Ale to jest taki trochę osiołek, że on po prostu zawiezie Was wszędzie, nawet tam, gdzie się nie spodziewacie, że Was zawiezie, on zawiezie Was i wróci. Nie będzie ekscytacji, ale po prostu jeżeli lubicie zwyczajnie jeździć, to będziecie mieli wiele, wiele przygód niezwiązanych z mechaniką motocyklową. Na drugim miejscu, i tu już wchodzimy typowo do chińskiego świata, powiemy sobie o dwóch Junakach, ponieważ Junak bardzo sprytnie tą niszę gospodaruje. I teraz dla wyjaśnienia, Junak to jest w pełni polska marka, która należy do Almotu, natomiast jest importerem tak naprawdę motocykli z Chin. On zamawia sobie konkretne motocykle, tam je e, budują i przysyłają do Polski. Tutaj w Polsce są one sprzedawane. I co ważne, Junak ma też swoją, poza swoją siecią dystrybucyjną, ma też swoją sieć z częściami do tych motocykli. Tak? Jak coś się zepsuje, to jest duża szansa na to, że uda się to bez problemu naprawić, co przy markach, które wpadają na rok i wypadają, jest dużo trudniejsze. Junak R X one sto dwadzieścia pięć. I tutaj wychodziły dwie wersje, znaczy on przez lata generalnie się zmieniał, bo na początku, kiedy zadebiutował, miał około dziesięć koni, później dwanaście przecinek sześć, a najmocniejsze wersje piętnaście koni mechanicznych, więc w zależności od tego, jaką, to, to jakby jakiego Junaka R X kupicie, może mieć różną moc, warto by to sprawdzić. Były wersje chłodzone powietrzem i wersje chłodzone cieczą. Ja tym motocyklem miałem okazję jeździć już siedem lat temu, on wtedy debiutował na rynku i miał właśnie tą najniższą moc. Więc każdy koń w takiej klasie, bo to jest dosyć lekki motocykl, ale każdy koń w tej klasie więcej daje nam dużo swobody, kiedy na przykład chcemy Przyspieszyć, coś wyprzedzić, na przykład traktor. No ciężarówkę już będzie ciężko wyprzedzić, ale traktor jak najbardziej. Albo kiedy będziemy chcieli jechać w dwie osoby. Co ważne, motocykl seryjnie jest wyposażony w plastikowe kufry. Nie jakieś duże, ale mamy już te kufry w zestawie. Mamy też gmole. I nie sprawdzałem, jak mocno one są wytrzymałe, natomiast faktycznie to już mamy w zestawie. Jesteśmy w stanie solo rozpędzić się w okolicy stu kilometrów na godzinę, a nawet tą prędkość utrzymywać, ale mówię solo i przy dobrej pogodzie. Z tego co pamiętam, to ergonomia na tym motocyklu była po prostu przyjemna i nawet wyższe osoby mające metr osiemdziesiąt są w stanie się na nim odnaleźć. Mamy też wysoką szybę z przodu, więc tak, to jest typowy motocykl turystyczny. Tak produkowany w Chinach. Można go kupić stosunkowo za nieduże pieniądze i jakością, nie wiem jak on będzie się zachowywał teraz po pięciu czy dziesięciu latach, ale myślę, że jak na tamten moment, kiedy ja miałem nim okazję jeździć, to jakość była przyzwoita. Jedna z lepszych na rynku, jeżeli chodzi o chińskie motocykle. I teraz ceny. Wciąż jest dostępny nowy w salonach, kosztuje piętnaście do szesnastu tysięcy złotych, używane od siedmiu do dwunastu, więc jak widzicie cenę trzyma. Jak na chiński motocykl on cenę trzyma. I jego brat, nowszy, bo został wprowadzony w tym roku, ja nim jeszcze nie jeździłem, co ciekawe nazywa się podobnie, to jest junak R X sto dwadzieścia pięć. I on kosztuje mniej, ponieważ kosztuje jedenaście tysięcy złotych za nowy, w związku z tym, że jest to nowy motocykl, to używanych jeszcze nie ma. Tak jak powiedziałem, nie macałem tego motocykla, jeszcze nim nie jeździłem, natomiast widać, że jest to motocykl turystyczny, bez kufrów, więc może też dlatego delikatnie tańszy. Mamy, co ważne, koła bardziej terenowe, z przodu dziewiętnaście cali, z tyłu siedemnaście cali. Junak chwali się również tym, że jest to motocykl wyposażony w A B S. Moc jest po środku, ponieważ mamy dwanaście przecinek sześć konia mechanicznego, więcej niż typowe dziesiątki z Chin, ale no nie jest to jeszcze piętnaście koni mocy. Opcjonalnie można do niego dokupić kufry, więc można tą cenę jeszcze do góry podnieść, gdybyśmy chcieli dokupić sobie kufry. Jestem ciekaw generalnie, jak taki motocykl jeździ i czy ma jakąkolwiek szansę w delikatnym terenie, czy te zawieszenie po prostu będzie dawało sobie radę. Malaguti Dune sto dwadzieścia pięć to propozycja europejsko-chińska, ponieważ silnik jest produkowany w Chinach przez Zongshen. I tutaj również, w zależności od rocznika, miał on w okolicach czternastu koni mechanicznych. We wcześniejszych latach trochę więcej, zbliżając się do piętnastki, a aktualnie sprzedawane modele z ostatnich lat mają właśnie te czternaście koni mechanicznych. Co ważne, nie ma tego motocykla dużo, jeśli chodzi o maszyny używane czy nowe, ale jest go więcej na przykład niż Yamaha T D M sto dwadzieścia pięć. Yy, więc tak da się znaleźć jakieś sensowne sztuki i ten silnik jest na tyle znany, że nie powinniśmy mieć problemu z ewentualnymi naprawami, szczególnie w warsztatach, które Zajmują się typowo chińskimi motocyklami, chociaż on typowo chiński nie jest. Sam silnik zresztą z tego, co mówią właściciele, jest bardzo dobry i trwały. Waga tego motocykla to sto trzydzieści sześć kilogramów, więc przy tej mocy z tą masą i biorąc pod uwagę, że jest to wysoki motocykl z wyższym skokiem zawieszenia, z bardzo wygodną pozycją, on całkiem nieźle sobie radzi. Jest w stanie rozpędzić się i utrzymywać prędkość około stu kilometrów na godzinę. Łatwo się nim jeździ i zmieszczą się na nim też osoby nieco wyższe. On może nie jest aż tak duży jak Varadero, natomiast tak jest zdecydowanie większym motocyklem. Co ciekawe, ten sam, dokładnie ten sam model jest sprzedawany w Chinach jako Aprilia. Ja aż się dziwię, czemu on nie był w Europie sprzedawany jako Aprilia, bo to dużo bardziej by mi leżało. Sam chętnie, znaczy teoretycznie nie muszę kupować motocykla sto dwadzieścia pięć, ale bardzo je lubię, więc taka Aprilia sto dwadzieścia pięć mocno by przemawiała do mnie. I tutaj warto zaznaczyć, że zarówno jakość tego motocykla, jak i cena wybijają się w stosunku do importowanych chińskich motocykli, takich niebrandowanych. On jest bardzo dobrze złożony, jakościowo jest to spoko motocykl, natomiast cena też jakby to odzwierciedla, ponieważ nowe kosztują około szesnastu tysięcy złotych, jeszcze wcześniej były droższe troszkę, a używane można kupić od ośmiu tysięcy w górę. Więc ta cena też będzie się lekko wyróżniała. Jeżeli ktoś chciałby motocykl turystyczny z dopiskiem Adventure właśnie, tak? To to może być ten motocykl. Wracamy do Chin. Tym razem takich mocno średniopółkowych. Ale średniopółkowych to nie oznacza, że to są złe motocykle. Po prostu musicie wiedzieć, że jak dla mnie jakość tych motocykli jest średnia, przeciętna. Mają swoje mankamenty, ale mają też swoje zalety. Ja na przykład jeździłem Bartonem Hyper sto dwadzieścia pięć. Ten model jest na rynku osiem lat. Ja jeździłem nim jakieś sześć siedem lat temu i dla mnie to była ciekawa przygoda, bo z jednej strony miałem ogromną frajdę z jazdy tym motocyklem po wszelkiej rodzaju dziurach, łąkach, lasach, po, przez które prowadziła normalna droga, w sensie nieubita droga, ale można było tamtędy jeździć. Nie myślcie sobie, że po prostu stwierdziłem, że będę leśniczemu po ogródku jeździł. Nie. Natomiast wszędzie tam, gdzie właśnie nie było asfaltu, to Hyperem sto dwadzieścia pięć bawiłem się przednio. Bardzo mi się podobało, zawieszenie dawało radę, czasem dobijało, ale naprawdę dawało sobie radę. Natomiast było widać już pewne ślady użytkowania, albo na przykład niektóre elementy po dwóch, trzech latach zaczynały rdzewieć. Więc takie rzeczy po nim po prostu widać i ta moc dziesięciu koni mechanicznych na asfalcie też jest odczuwalna, sam silnik lubi sobie zawibrować, ale nic mi się jednocześnie nie oderwało, nie rozleciało, mimo traktowania dosyć ostro. Więc tak jak mówię, on ma swoje zalety, ma swoje wady, średnia jakość wykończenia i też niezbyt wygórowana cena. W sumie nowy kosztuje dwanaście tysięcy złotych, używane zaczynają się od pięć tysięcy siedemset. Więc jeżeli lubicie sobie trochę pomajsterkować i nie chcecie mieć motocykla na dwadzieścia lat, to może być to ciekawa propozycja. Kolejny brat też od Bartona to jest G T sto dwadzieścia pięć, ale tutaj to jest odmiana w stu procentach szosowa. Podniesiona owiewka, e, lekko podniesiona kierownica, wygodna pozycja, ale jeździ się nim dużo bardziej jak Nakedem. Jakość wykonania trochę lepsza. Mamy moc podobną, bo między dziesięć i pół a jedenaście konia mechanicznego, natomiast waga jest niewielka, sto dwadzieścia trzy kilogramy. To sprawia, że on w miarę żwawo się rozpędza z tą mocą i jakby no, jeździ się nim po prostu wygodnie po szosie. To jest typowy konkurent dla Junaka R X jeden i też jest bardzo popularny. Może nie aż tak popularny jak Junak, ale mocno deptał mu po piętach. I teraz przejdźmy sobie do dwóch świętych grali, bo mam takie motocykle. Pierwszym z nich jest Honda Varadero. I dlaczego wszyscy uważają, że to jest najważniejszy motocykl turystyczny? To jest motocykl, który zadebiutował prawie dwadzieścia pięć lat temu na rynku. Był robiony według starej szkoły, w zasadzie to jest takie małe wiaderko, bo Varadero tysiąc to jest takiego protoplasta. Honda chciała to zminiaturyzować i dać w klasie sto dwadzieścia pięć i to zrobili. Mm, I to bez jakichś, y, szczególnych takich, nie chcę powiedzieć oszczędności, bo on ma podstawowe zawieszenie, bardzo podstawowe hamulce, natomiast ma na przykład silnik V dwa, czyli dwa zamiast jednego cylindra. W dodatku V dwa oznacza, że potrafi nawet przyjemnie brzmieć, chociaż nie przesadzałbym tutaj, e, z pustymi tłumikami, żeby wciąż było przyjemnie jeździć tym motocyklem. I on jest duży. To jest największy motocykl w swojej klasie. Jeżeli macie ponad metr osiemdziesiąt i koniecznie chcecie jeździć motocyklami klasy sto dwadzieścia pięć, to Honda Varadero jest tym, czego pewnie chcecie. Natomiast przez to, że jest duży, wygodny, ma większe serducho, które ma piętnaście koni mechanicznych, swoje też musi ważyć. I na sucho taki motocykl waży sto pięćdziesiąt cztery kilogramy, zalany płynami ponad sto siedemdziesiąt, ponieważ mamy tutaj aż siedemnastolitrowy zbiornik paliwa. Co ważne, do dwa tysiące szóstego roku był on na gaźnikach, później został wprowadzony wtrysk paliwa i to te wersje są najbardziej pożądane przez użytkowników ze względu na bezobsługowość tego silnika. Mimo wszystko, kiedy ja jeździłem tym motocyklem, e, to ze względu na swoje gabaryty i ciężar, ja nie czułem, żeby on był nadmiernie dynamiczny. Z dołu się przyjemnie zbiera, ale przy wyższych prędkościach jakby nie odjeżdża aż tak bardzo Chińczykom. Jest w stanie rozpędzić się do tych stu kilometrów na godzinę, niektórzy mówią, że więcej, ale tutaj bardzo mocno zależy od tego, w jakim stanie jest te serducho, ile wyważycie, jaki wiatr wieje i jaka jest droga. Natomiast tak, jest to bardzo przyjemny motocykl i uwaga, jest drogi. Co jest szalone, On kosztuje w zasadzie tyle samo, co Varadero tysiąc. Ponieważ jego ceny zaczynają się od siedmiu za najstarsze roczniki do dziewiętnastu tysięcy za te utrzymane teoretycznie w najlepszym stanie i za te same pieniądze jesteście w stanie kupić Varadero tysiąc. Prawie dziesięć razy większy motocykl. Także popyt rodzi cenę. Tutaj to bardzo mocno widać, że pożądana jest ta Honda, bez problemu ją sprzedacie później, ale trzeba swoje za nią zapłacić. Drugi motocykl japoński, no w zasadzie trzeci, ale drugi z tych świętych grali, jest starszy niż Honda Varadero. W zasadzie on schodził, kiedy Varadero wchodziło, wymienili się między sobą, ale co ciekawe też jest bardzo pożądany, ale już przez super specyficzną grupę odbiorców. Znalazłem takich motocykli kilkanaście dzisiaj, a myślałem, że znajdę może dwie, trzy sztuki, powiem Wam, że to jest totalna ciekawostka, ale nie. Okazuje się, że jest tego całkiem sporo. Yamaha T D R sto dwadzieścia pięć. Była produkowana w latach dziewięćdziesiąt dwa do dwa tysiące dwa, czyli przez dziesięć lat. Japoński dual sport, który moim zdaniem wygląda przegenialnie. Te dwie okrągłe lampy, nad nimi mała owiewka, on nie ma wysokiej szyby, nie musi mieć. Niestety nie ma też szprychowych kół, ma zwykłe aluminiowe odlewy. To, to trochę tak kontrastuje z tym obrazem Dakarówki, ale wciąż wygląda jak mała Dakarówka, mimo że małym motocyklem wcale nie jest, bo jest on odpowiednikiem właśnie Hondy Varadero. Ale w związku z tym, że mamy tutaj dwusuwowy silnik, jednocylindrowy, to jest zupełnie inny motocykl. Ponieważ tutaj standardowo mamy piętnaście koni mocy przy masie sto trzydzieści sześć kilogramów, czyli jest dużo lżejszy, dobre dwadzieścia kilogramów lżejszy niż Honda Varadero. Ale uwaga, po odblokowaniu ten silnik ma już nie piętnaście, a dwadzieścia sześć koni mechanicznych i tym samym jest on najmocniejszym, najszybszym motocyklem turystycznym w swojej klasie. Też od wielu lat już niestety nieprodukowanym. Natomiast jako jedyny rozpędza się do stu czterdziestu kilometrów na godzinę po odblokowaniu, gdzie dla wszystkich innych motocykli, o których dzisiaj mówiłem, jest to jedynie mokrym snem. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że silnik dwusuwowy jest specyficznym silnikiem, jeżeli ktoś nigdy wcześniej nie miał z nim do czynienia, to tutaj dbałość o ten silnik musi być znacznie większa. Pali on też więcej paliwa, od czasu do czasu są potrzebne też remonty tego silnika i trzeba się przyzwyczaić do dużej ilości spalin i takiego specyficznego dźwięku, kiedy on wysoko wkręca się na te obroty, żeby tą pełną moc uzyskać. Co ciekawe, jest tańszy, no też jest starszy, więc może dlatego też jest tańszy niż Honda Varadero, ponieważ kosztuje od siedmiu do dwunastu tysięcy złotych. I to jest koniec mojej listy, natomiast już widziałem, że wchodzą kolejne chińskie motocykle, ale marek, których nie znam, więc na pewno to się będzie rozwijało i tak uważam, że motocykle turystyczne w klasie sto dwadzieścia pięć mają sporo sensu, bo jeżeli ktoś nie chce, nie ma potrzeby posiadania dużego motocykla i lata sobie na przykład najczęściej solo i to wcale nie muszą być duże wycieczki, ale chce wygodnie jechać, to one mają dużo sensu. Mało palą, niska eksploatacja, a jest fajnie, jedziesz motocyklem.
Dajcie nam znać w komentarzach, jakie jeszcze klasy motocykli w sto dwudziestkach piątkach chcielibyście zobaczyć. Może nawet uda mi się wrócić do materiałów takich typowo testujących motocykle klasy sto dwadzieścia pięć, bo po prostu lubię tą klasę. Ona sprawia dużo takiej czysto dziecięcej, powiedziałbym, frajdy. A póki co widzimy się w R R Moto i na drogach.